Angel Boys Gang.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom. Nie, nie pytaj się mnie, ej, ej, jak to dziś będzie, ej, ej, ja dziś nie przejmuję się, nie, nie, bo mój skład wspiera mnie i mamy wysrane na te laski tam nagrzane. One siedzą wciąż na tapczanie. Jedna mówi, że chce tylko jedną noc, druga mówi, że wyjdzie za mój sos. Nie ufam nikomu już, nie ufaj nikomu już. Jedyne, co zrobisz, to w melanż z nami rusz. Byliśmy na dole tam, gdzieś na hejterów sam. I dziś zrobimy to, czego pragniemy, bo nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom. Oni nie chcą nas tu, nie, ej, żebyśmy przejęli grę, ej, to i tak stanie się. Przecież ziomek wiesz, jak z naszym składem jest.
Chciałbym to wiedzieć, ziom. Chciałbym to wiedzieć, ziom. Dlaczego nie wierzyliście w nas, kiedy prawie sięgaliśmy dno? Teraz jesteście tu z nami, patrz. Teraz jesteście tu z nami, patrz. Nigdy nie dojdziesz do tego, co my, ziomek, zrobiliśmy sami, tak?
Chciałbym to wiedzieć, ziom. I chciałbym to wiedzieć, ziom. Dlaczego nie wierzyliście w nas, kiedy prawie sięgaliśmy dno? I teraz chcecie przeżyć to z nami, teraz chcecie przeżyć to z nami. Nigdy nie będziecie z nami, bo jesteście tacy sami. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom.
Angel Boys Gang.
Stop! Ej, mówię ci stop, stop! Mówię ci stop, stop! Mówię ci stop, stop! Mówię ci stop, stop! Ja cię skądś znam, ziom, ej, stop! Ej, mówię ci stop, stop! Mówię ci stop, stop! Mówię ci stop, stop! Ja cię skądś znam, ziom, ej, stop! Ej, mówię ci stop, stop! Mówię ci stop, stop! Mówię ci stop, stop! Ja cię skądś znam, ziom, ej, stop! Ej, mówię ci stop, stop! Mówię ci stop, stop! Mówię ci stop, stop! Ja cię skądś znam, ziom, ej, stop! Przestań do mnie gadać! Zamknij mordę swą! Czekaj, stop! Zakręcę zieloną, bo czuję twój swąd. Czekaj, stop! Ja cię skądś znam, ziom, ja cię skądś znam, ziom. Teraz bijasz ze mną piona, w necie gadasz farmazonem. Powiedz, jak to jest, stop! Mówię ci stop! Mówię ci stop! Wyciągam kluczyki jak z auta, dalej nie pojedziesz, boy. Moje mordy ze mną są, próbujesz mi mówić stop. Beka, beka, auto na przycisk, kluczyków ja nie mam. I patrzę na Daniela, późna godzina, więc z tym bullshitem, bo ja się już zmywam.
I Boże, ja cię proszę o jedno dziś. Dopomóż w walce z fejkami mi. Jedyne, czego mi trzeba, to real ziomowanie zioma, co sprzeda.
I to wystarczy mi.
Stop, ej, mówię ci stop, stop.
Mówię ci stop,
Mówię ci stop, stop. Mówię ci stop, stop. Ja cię skądś znam, ziom, ej, stop, ej, mówię ci stop, stop.
Mówię ci stop,
Mówię ci stop, stop. Mówię ci stop, stop. Ja cię skądś znam, ziom, ej, stop, ej, mówię ci stop, stop.
Mówię ci stop,
Mówię ci stop, stop. Mówię ci stop, stop. Ja cię skądś znam, ziom, ej, stop, ej, mówię ci stop, stop. Mówię ci stop, stop. Mówię ci stop, stop. Ja cię skądś znam, ziom, ej.
Ja mówię ci stop, ja mówię ci stop. Tych fejków za dużo w ekipie, więc ziomalu, mówię ci stop. Weź padnij na blok, weź padnij na blok nam. Nie będę podawał ci ręki, a kiedyś się miałem za ziomka. Miałem za ziomka cię kiedyś, jak byłeś jeszcze spoko typem. I wszystko zniszczyłeś, po co ci byłem? Tylko na chwilę? Nie jesteś prawdziwym ziomalem, to mówię ci nara. Mój skład to rodzina, więc zaraz ci powiem spierdalaj. Każdy dobrze wie, że każdy z nich to fake, po co cieszysz się? Każdy z nich to fake, czas ci powie, wiem, jego życie też. Za plecami gada, jak mnie widzi, pała chce ze mną rozmawiać. Kiedy się odwraca, mówi coś, to pajac, nie ma miejsca, nara, mordy bita ształ.
Stop, ej, mówię ci stop, stop. Mówię ci stop, stop. Mówię ci stop, stop. Ja cię skądś znam, ziom, ej, stop, ej, mówię ci stop, stop. Mówię ci stop, stop. Mówię ci stop, stop. Ja cię skądś znam, ziom, ej, stop, ej, mówię ci stop, stop. Mówię ci stop, stop. Mówię ci stop, stop. Ja cię skądś znam, ziom, ej, stop, ej, mówię ci stop, stop. Mówię ci stop, stop. Mówię ci stop, stop. Ja cię skądś znam, ziom, ej.
Halo? Siemano stary, słuchaj, ja robię smutną nutę. Ja wiem, że mówiłem, że nie będę robił smutnych, ale wiesz, czasami trzeba, nie? <laughs> Typy mi zarzucają, że nie jestem prawdziwy. Beka. Ja jestem sobą. Trzymaj się tam.
W sumie to